Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was serdecznie wraz z moim gościem na drugą część tagu.
Cześć!
Tak ten nagrała Karolina z DGym. Wrzucimy linka pod spodem. My nagrałyśmy z Olą przed chwilą pierwszą część, która jest na kanale Oli. Oczywiście link również na dole, a teraz zapraszamy Was na część drugą.
Tak, i powiemy, że pytania przygotował nam specjalnie operator, który jest tutaj z nami i będzie nam je właśnie jako głos zza światów czytał. Ja tych pytań, tak jak już mówiłam, u siebie nie znam, więc dla mnie pełen spontan.
Ja tylko kilka.
Zobaczymy, co się będzie działo.
Karteczki mamy przygotowane.
Karteczki przygotowane, tak, jedziemy.
No to co, jedziemy.
Pytanie numer 1. Kto wydaje więcej pieniędzy?
Bez dwóch zdań. I nawet jeżeli mamy holi tyle samo, <laughs> to jakby na to nie patrzeć, Aga wygrywa bezkonkurencyjnie.
Szybka decyzja, Agi w górę. <laughs>
Pytanie numer 2. Kto ma więcej lakierów do paznokci?
Sorry, batory tutaj po prostu.
Ja widziałam tą kolekcję. Mi by się było ciężko zdecydować, który wybrać.
Ale tak naprawdę to i tak widziałaś tylko część tej kolekcji.
O, jeszcze lepiej.
Poleciała mi Oleśka, no także wiecie.
Pytanie numer 3. Kto ma więcej torebek?
No cóż, przyznaj się.
Jak oglądacie mnie, to wiecie.
A policzyłaś je, czy nie?
Wiesz co, wszystkich to mam chyba ponad 20.
Jezus Maria. <laughs>
I nie mam już miejsca. Muszę szafę kupić na torebki.
Ty przestań kupować torebki, a nie kupuj szafy.
Nie mogę, nie potrafię.
Pytanie numer 4. Kto więcej poświęca czasu na makijaż?
O. Mi się wydaje, że wspólnie tyle samo.
Myślisz, że tyle samo?
Tak.
W sumie nie malowałyśmy się nigdy symultanicznie, żebyśmy w tym samym czasie się malowały.
Ale przypomnij sobie w Dublinie, tak mniej więcej jak malowałyśmy się do wyjścia, to tak porówno.
No to ani bardzo długo, ani bardzo krótko, bo my nie jesteśmy, wiecie, perfekcjonistkami, jak Ewa na przykład, więc my to tam naciapiemy i w drogę.
Jesteśmy gotowe. Ewentualnie gdzieś tam, o, jakiś tu jest zaciek rozmyczy trzeba.
Pytanie numer 5. Kto jest bardziej zorganizowany?
No.
Potwierdzam. To jest tak zorganizowany człowiek, że tylko czerpać wzorce.
Tak jakoś wyszło. Znaczy, tak wychodzi. Znaczy, ja nigdy siebie nie uważałam za bardzo zorganizowaną, ale po prostu wychodzi tak w praniu ostatnio, że ja ogarniam najwięcej. Ja pilnuję różnych rzeczy, no i w sumie dobrze mi z tym. <laughs>
Pytanie numer 6. Kto więcej stołuje się na mieście?
Serio?
No pewnie, że tak.
Chociaż w sumie masz rację. No, masz rację. Sorry, poprawiam się. Bo ona więcej gotuje niż ja, faktycznie. Faktycznie masz rację. Nie wiem, dlaczego pomyślałam o was.
Tak.
A, sorry, no.
Nic się nie dzieje. Wybaczamy.
Dzięki.
Pytanie numer 7. Która z Was ma więcej świeczek w chwili obecnej?
Wiecie co? Nie, ja myślę, że mamy mniej więcej tyle samo. Musiałybyśmy ten, bo ja...
Mi się też tak wydaje. Ile masz z Bat? O, bo ja patrzę, policzę sobie, ile mam ja w domu.
Wiesz co, ostatnio miałam koło 8, przeważnie mam koło 8, plus do tego mam dwie z tego, z TK Maxa, plus dwie z Yankee, no to powiedzmy, że mam między 12 a 15 świeczek, jeżeli o czymś zapomniałam.
No to ja mam 6, operator licz. 6 z Bath & Body Works, 2 z Yankee, 8, Kringle tą dużą, 9, malutką 10 i jeszcze coś mam?
8? 9?
Czy ja coś jeszcze mam?
No to dobra, i tak ja wygrywam. Ale chociaż nie, wosków też pewnie mam więcej, nieważne.
A nie, przepraszam, mam wspólnie, jeszcze mam dwie z Woodwick. 11!
A, widzicie, no.
12.
No dobra, no.
No to
No.
Tak jakbyśmy się...
tam plus minus jedna, czyli wspólnie.
Tak, mniej więcej.
Dobrze, pytanie numer 8. Która z Was ma więcej biżuterii?
Złomiara.
<laughs> Złomiara. Ja bym powiedziała, <clears throat> że sroka, a nie złomiara. Dlaczego tak brzydko?
Moja szuflada pod ciężarem tej biżuterii to już się automatycznie sama odsuwa. Ja idę spać, zasuwam ją, wstaję rano na odsunięta.
<laughs> Żeś mi padło.
Chyba że mamy duchy i nie wiemy o tym.
No cóż, no, ale widzicie. Ale za to jaką jest piękną, szykowną kobietą dzięki temu.
Dziękuję.
No ale proszę, no.
Pytanie numer 9. Która z Was chodzi w pantoflach w domu?
Ja wam pokażę.
Ja najczęściej na boso.
Nawet do Warszawy przywiozłam.
<laughs> Ja najczęściej na boso chodzę, albo w skarpetkach, w kapciach chodzę tylko jak wychodzę z łazienki, dlatego że nasze koty rozwalają żwirek po przedpokoju i to nie jest przyjemne, jak się nadepnie na żwirek.
A ja tak, moja mama mnie tak nauczyła, że zawsze właśnie po przyjściu ze szkoły przebrać się w dresiki, nie wolno chodzić w ciuchach <laughs> wyjściowych, wędrują do szafy albo gdzieś na fotel i pantofle.
Wyjściowych.
Zawsze moja mama nas uczyła, żeby nosić pantofle i tak mi zostało.
Ale moja też mnie uczyła, nie była w stanie.
Aha, ale powiem, pocieszę cię, moje siostry nie noszą pantofli.
Ale ci tak nie zostało.
A no widzisz, to tylko ty.
To tylko mnie, to znaczy, że tylko mnie wychowała.
To zależy od charakteru, ale wiecie, bo moja mama mówiła, załóż kapcie, załóż kapcie, a sama na boso. No to hello, co to za sprawiedliwość? Ja też lubię na boso.
Także nie, ja pantofle. Pantofle i dresiki to podstawa u mnie.
Dobra, i ostatnie finałowe pytanie numer 10. Kto więcej przeklina?
Ja wiem, a ja bym powiedziała tak.
<laughs> Wy nie słyszycie, jak my rozmawiamy czasem na Skype'ie. Generalnie...
Wydaje mi się, że...
Tak.
Nie, ja mówię, że porówni.
To nie jest coś, czym mogłybyśmy się obie chwalić, ale no taka jest prawda.
No, niestety nie.
Nie słyszycie tego, no bo to nie jest coś, co powinnyśmy umieszczać w filmach i tam... Nie wiem, jak pamiętacie, jak nagrywaliśmy na przykład vlog z moich urodzin, jeżeli oglądaliście, no to ja w pewnych momentach nie umiem się powstrzymać i szkoda było to wyciąć, więc po prostu to wycenzurowałam, ale tak jest.
Pi!
Bardzo często ja tak spontanicznie reaguję, że...
A ja mam podobnie.
No to tak jak mówię, nie bierzcie z nas przykładu, ale musimy się do tego przyznać.
Nie. Ani trochę.
No.
Ale tutaj podajemy całą prawdę, że niestety.
Tak. Mówimy jak jest po prostu.
Mamy złe cechy. <laughs>
No raczej. <laughs> No.
Dobra, dziękujemy Wam za te kilkanaście wspólnych minut. Oczywiście wszystkie linki, tak jak Wam wspomniałam, na dole. Kciuki do góry. I pozdrawiamy Was i do zobaczenia.
Pa!
Pa!